Warzywa są zdrowe.
To.
Nie, warzywa nie.
To.
Cwaniara mała. Jesteś...
A nie chcę pić tego piernika.
Bo on nie, bo Iga, on już jest najedzony i on nie będzie nic jadł.
Żelki. On chciał żelki. Ja kupiłam żelkę.
Nie. Dobra, ale on nie będzie jadł, bo on już jest najedzony.
On nie chce być najedzony.
Mm.
On nie chce być najedzony, no. Ona wie lepiej.
Dała mu, dała mu je jedzonko. On, on zjadł żelki.
Tak?
Tak jak ty wczoraj, tak?
Tak.
Ile miałaś tych żelków w buzi?
Dużo.
Dużo.
Dużo, no.
Całą, całą buzię miałaś napchaną żelków, tak?
A chciałam być torbą.
Aha. No tata nie widział, co robisz, tak? I napchałaś całą buzię żelków.
Ona chciała być torbą.
No, ona chciała być torbą.